Tutaj gdzieś jest ten rowerek. Tutaj, tak? Nie. Tutaj? Tutaj, okej. O, możemy poczuć się jak na dworze. Także, cóż, realistyczne. Dojadę tą drogą? Dojadę. Jest Petrówka. Mam tylko nadzieję, że są tam jakieś budynki ze spawnem, bo jak nie, to będę musiał zrobić rzeź zombiaków. Czego chciałbym uniknąć. Tak jak symulator jazdy rowerem. Nawet można się rozglądać. Gdzie kierownica? Tutaj. Nawet kółko się kręci. Okej, muszę pamiętać, że ten rower ma trochę słabe hamulce. Gdzie bagażnik? No, bagażnik niestety moje szerokie plecy zasłaniają. A i tam jest kościół, tylko czy można do tego kościoła wejść? Co tam jest swoją drogą? Wysiądź. A tam jest jakiś zwykły domek. O, jest bagażnik, tak. Gdyby ktoś tam miał wątpliwości. Kartę rowerową mam? Nie, wystarczy dowód. Także karta jest mi niepotrzebna. Dobra, tutaj przydałoby się zostawić mój wehikuł. O, nawet w pro wyszło. Dobra, także jest schowany. Ja sobie szybko na pistolecik zmienię. I cóż, w poszukiwaniu picia. Jest blok, jest blok. Także jest progres.
Nie, DayZ to cheat. Nie wiem, nie grałem, ale skoro Bimber tak mówi. Ha. Okej. Okej. <laughs> Okej, wyszło trochę mało pro, ale jeszcze są bandaże. <laughs> A HP sobie uzupełnimy dzikiem. Dobra, tylko teraz pytanie, czy tu jest woda? Antybiotyki w razie czego mam. Jest woda. Dobrze. Okej, będziemy żyć. Kompas mam. Zostały mi 3 pociski. Zobaczymy, może zombiaki mi coś przyniosły ciekawego. Tak, pusta whisky. Puste puszki. Jest magazynek, także dziękuję. I... Okej, strzała. Enfield, badziewko. Dobra. Jest woda. Także jest dobrze, będziemy żyć. Widać mało w... Tak. W CS-a grałem mało. Grę mam od chyba 8 lat, a mam tam nabite może z 10 godzin. Także cóż. CS-a za dużo nie było. 22 osoby, no tak, sporo, sporo. Czy planuję coś dzisiaj jeszcze? Nie, chyba dzisiaj zostanę tylko na DayZ, bo jeszcze o 20 ma Videos wpaść. Oczywiście jeśli będzie w stanie po, powiedzmy, jak to właściwie ujął, po leczeniu z kumplami. Także może być hardkorowo.
Okej, tutaj chyba nic więcej nie ma. Tam jest jeszcze jakaś szopa. Także jeszcze tą szopę sprawdzę i można powoli zmykać stąd. O cholera. Zmieniaj, zmieniaj, zmieniaj. Okej, on ma automat, ma przewagę. <laughs> Ale ja mam snajperę. Kurde i zombiaka. <laughs> No proszę. <laughs> Na lotnisku nic się nie działo, a teraz akcja pierwsza klasa. Pytanie, czy go trafiłem. I gdzie on właściwie jest? Mi się wydaje, że dostał. Bo tam dosyć solidnie przymierzyłem. Więc raczej musiało to w niego siąść. Czemu tak trzęsie? No niestety. Zombiak mnie dziabnął i powiedzmy taki delikatny stresik. Ups, jest płotek. Będę musiał sobie przeanalizować później to nagranie, bo dostać raczej dostał.
Pytanie, gdzie jest teraz? Na szczęście nie miał broni dalekodystansowej, tak więc to była moja przewaga. Okej. Jest zaraz za mną niestety. Tylko gdzie? Jest. <laughs> Zginął. Zginął. Tylko ja też zginę. Kurde, nie, nie, nie. Zajebiście, jeszcze mi amunicji brakło. To by było na tyle niestety. Bandażuj się, bandażuj, bandażuj, bandażuj. Nie. Jeśli zemdleję, to to niestety będzie koniec. Także módlmy się o to, żebym nie zemdlał. Przez krzaki jakieś przebiegnę, żeby zgubić te zombiaki. Ale kurde, jeśli ja to przeżyję, to ten materiał znajdzie się na tubie. <laughs> Tak, jutro fachowa ekspertyza. <laughs> Dobra, ja niestety nie jestem w stanie tutaj na tym serwerze już nic więcej zdziałać, także uwaga. Publicznie kontaktuję się z Widiusem. On jest w okolicach lotniska, a ja niestety mam tyle krwi, że cóż.